No witam wszystkich widzów, wszystkich czytelników, moi drodzy, szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i dzisiaj, moi drodzy, jest, można powiedzieć, bardzo ważna chwila. Ludzie już chyba zapomnieli o czasach pandemii, o czasach wydatków, moi drodzy, gigantycznych pieniędzy, różnych zakupach, różnych wałkach, machlojkach, przewałkach, przekrętach, gdzie mieliśmy, moi drodzy, to wszystko w prasie opisane. Czas, moi drodzy, zamordyzmu, terroryzmu myślowego, no w ogóle ścigania ludzi za cokolwiek. No i w Polsce jest cisza, tak? Tymczasem, moi drodzy, popatrzcie tutaj na grafikę, macie wrzucony materiał, których to jest materiał zapowiadający jeszcze inne materiały. Macie tam, moi drodzy, nagranie wideo i tak jak tutaj jest napisane, pod tym, moi drodzy, pod tą, można powiedzieć, fotką przywódcy Niemiec. Ja muszę tutaj gadać szyfrem, moi drodzy, bo to nie można tak jak u mnie na stronie powiedzieć wprost, o co chodzi. Słuchajcie, przeczytajcie sobie, odsłuchajcie sobie, znajdziecie masę materiałów. W Polsce, moi drodzy, jest cisza, cisza o dwustu tysiącach nadmiarowych zgonów, do których przyznał się polski rząd. De facto mówi się o pięciuset tysiącach. Mówią to, moi drodzy, niezależne źródła poza Polską znajdujące się. Ja bardziej im wierzę nim, niż tym w Polsce, ale nawet jak popatrzymy na to, że polski rząd przyznał się do dwustu tysięcy zmarłych Polaków wskutek właśnie tych decyzji, o które w tej chwili toczy się już wojna, moi drodzy, batalia. W Niemczech dotyczy to polityków wysokiego szczebla, takich jak ministrowie, generałowie, również, moi drodzy, osoby, które bezpośrednio wydawały polecenia, a w Polsce nikt, moi drodzy, nawet pary z gęby wam nie puszcza. Dlatego postanowiłem odblokować naszą stronę na dzień dzisiejszy, na dzień jutrzejszy. I moi drodzy, być może nawet będzie dzisiaj wieczorem stream całkowicie odblokowany dla wszystkich osób, które nawet nie mają u nas tak zwanego dostępu odblokowanego, dlatego że to są bardzo, bardzo ważne sprawy. Wszędzie na świecie, moi drodzy, rozlicza się ludzi z tego okresu pomiędzy dwa tysiące dziewiętnastym praktycznie aż do czasu, jak doszło do wojny na Ukrainie, gdzie nagle stwierdzono, że a już nikogo nie trzeba szczepić, testować, badać i są inne kłopoty, tak? Dlaczego tak się stało? Dowiecie się z tej publikacji i wiele innych publikacji sobie znajdziecie u nas na stronie, które są odblokowane również do przeczytania, do odsłuchania i do obejrzenia i zobaczycie, w, jak jesteś, w jakiej czarnej dupie jesteście w tej Polsce. Nie wiecie nic, a te sprawy, które wam podsuwają różni wariaci, może nawet nie wariaci, tylko groszoroby, żeby dostać pieniądze, Od ludzi, którzy płacą za to, żebyście się interesowali, kto sobie penisa pod pachą przyszył, kto sobie tego penisa spod pachy odpruł i przeniósł w inne miejsce, albo jakieś durnowate, moi drodzy, opowiastki o jakichś wyborach. Jakie wy macie tam wybory w Polsce, co? Jakie to wybory? To jest wszystko fałszowane od początku do końca przez trzydzieści lat i nie mówię tego, moi drodzy, bezpodstawnie. Gdybym się tak wkurwił, to bym wam pokazał, jak wyglądają wybory. Wybory, które odbyły się choćby dwadzieścia pięć lat temu, przy których to wyborach osobiście, własnymi rękami robiłem. Tak! Żeby wam włosy wypadły z głowy, gdybyście to zobaczyli. A niektórzy nawet to zobaczyli w tamtym czasie i po prostu nie uwierzyli. Czasy mamy takie, że można robić różne rzeczy bezczelnie, najbardziej te najbardziej bezczelne, ponieważ ludzie w to nie wierzą. Powiedzą, tak bezczelnym nikt nie może być. A jednak, a jednak, a jednak, moi drodzy, bezczelnie giną pieniądze za wschodnią granicę, bezczelnie wam wszystko ukradli, a wy, nie wiem jak to nazwać, bezczelnie w to nie wierzycie. No, to wasza sprawa, ale może przykłady z zagranicy was oświecą. Zapraszam, moi drodzy, w takim razie w opisie tego filmu znajdziecie link do naszej strony i w pierwszym komentarzu również pod tym filmem umieszczę link do naszej strony. Także zapraszam osoby z Twittera, osoby z Facebooka, osoby z Telegrama. Możecie przyjść sobie dzisiaj i sobie oglądać, czytać to wszystko, co w ciągu tego tygodnia zostało zgromadzone. A jest kilkaset, moi drodzy, informacji, o których zielonego pojęcia nie macie, bo w Polsce wam tego nie pokażą, a ci, którzy mogliby pokazać, to też nie pokażą, bo im za to płacą. Wy myślicie, że ktoś, kto chapie monetyzację z różnych, moi drodzy, takich okienek jak Twitter i ten, no, ta, to, to on, on nie wie, co ma pokazać. Wie doskonale, wie, co ma pokazać, dlatego, że mu mówią, co on ma wam pokazać. Proste, no ale dobra. Pozdrawiam wszystkich, jak ktoś chce, to niech wpada wieczorkiem. Informacja, o której godzinie ten stream może dzisiaj być, bo jutro będzie na pewno o dwudziestej, a dzisiaj w zależności od tego, jak zejdą pewnego rodzaju materiały i dlatego ten dzisiejszy stream chciałbym całkowicie odblokować. Stream, czat i stronę, żeby to, moi drodzy, wszystko dzisiaj no, sobie poglądacie. Bez strony, ja nawet tego komentował nie. Ja wam nie będę mówił w stylu, pokazywał obrazki i mówił, co jest na tych obrazkach. No, sami, moi drodzy, sami Zobaczycie, przeczytacie, rozważycie i przemyślicie sprawę, sprawdzicie sobie, moi drodzy, źródła i się bardzo mocno zdziwicie, dlaczego nikt w Polsce, nawet z tych wybitnych, jak oni o sobie mówią, jestem dziennikarzem polskim, propolskim, prawdziwie polskim, jedynie polskim, jedynie prawdomównym, Polska, tylko i Polska, Polska dla Polaka, Polaków, prawda dla Polaka, et cetera, te inne. No, to się zastanówcie, dlaczego wy takich prostych rzeczy nie wiecie, co w telewizji kurwa niemieckiej pokazują na przykład. Bo to poszło w telewizji niemieckiej. Tutaj gdzie piszemy, pan Olaf Scholz, kanclerz Niemiec, oficjalnie przyznaje, że tak zwani teoretycy spiskowi mieli rację we wszystkim, uwaga, we wszystkim podczas pandemii kowida. No i tam będziecie mieli i wideo, i Olafa. No i jeszcze, moi drodzy, linki do pewnych dokumentów, o których tutaj nie wolno powiedzieć. Pozdrawiam jeszcze raz, zapraszam. Pierwszy komentarz, moi drodzy, zawiera link, opis tego filmu zawiera link. Wchodzicie sobie, oglądacie, możecie sobie te materiały rozsyłać między sobą, żeby inni ludzie też się dowiedzieli. Do usłyszenia być może dzisiaj wieczorem po godzinie dwudziestej, a na pewno jutro na streamie o godzinie dwudziestej. Do usłyszenia.